Proszę Państwa, jestem koło swoich byłych właściwie włości. Co prawda mi jeszcze odrobinkę u góry tu pod lasem zostało, no i jeszcze sprawa spadkowa tam dalej w głębi, niedaleko kościoła, którego wieżyczkę ledwo widać, tam za tymi budynkami nowymi kawałek. A ta moja działka, to częściowo postawiły się te nowe domy, no to w tej chwili właściwie jest już trochę, no, przerobiona, część zabudowana, a część trochę zniszczona, ale tutaj stąd widać bardzo ładnie okolice Przybysławic, Garliczki, Zielonek, Januszowic, Trojadyna, no i potem w kierunku miasta widać tam elektrownię, elektrociepłownię dymiącą, prawda, chyba również jakiś, jakąś wieżę transmisyjną, tam się widać już po górze, prawda, no i tu jest bardzo, bardzo ładnie. Ptaszki trochę śpiewają. O, proszę bardzo, pośpiewują. No i tutaj szkoda, że sprzedałem tą część tutaj, co teraz te domy stoją, bo by w bardzo pięknym, bardzo pięknym miejscu był, no ale nie stać mi na to. Więc taka krótka migawka. Amen, amen, amen.